Cześć widzowie, z tej strony Dniome i dzisiaj zaczynamy nową podróż. A właściwie nowy odcinek. Musimy pójść dzisiaj w podróż. Jak widzicie, po ostatnim odcinku zdobyliśmy całego seta. No i dzisiaj idziemy szukać Pokemonów, ale czy ja mam w ogóle Pokebole przy sobie? No właśnie, nie za bardzo. Ciekawi mnie, co to jest za Pokemon. Czym ty jesteś? Czekaj. Pokédexu też nie wziąłem. I niektóre Pokemony mogą być niestety, ale właśnie w taki sposób pokazane. To nie jest moja wina. To jest wina właśnie moda raczej. Weźmy to żelazo. Zróbmy sobie wiaderko jeszcze przed tym. Jak widzicie, poza odcinkami nic nie robiłem. Zostawiłem sobie to na odcinek rzeczy do roboty. I idziemy wziąć wodę i ruszamy w podróż, widzowie. Tak, musimy to zrobić. Pójść w podróż. Ale gdzie nas w sumie jeszcze nie było? O! Jakbym poszedł w stronę właśnie tej wioski. Ty, bo w drugą stronę mamy lepszą wioskę. Ty, ja tego nie przyuważyłem? O kurczę. Dobra, to tam pójdziemy i stamtąd zakosimy Medical Center na pewno. Jest tu dalej ten Pokemon, którego chciałem sprawdzić? No chyba nie ma, widzowie, niestety. Ale pech. Dobra, pójdźmy po prostu tam. I widzicie? Farma coś tam rośnie. Wątpię, że będzie więcej rosła. O, a ty? Co to za Pokemon? Niektóre niestety tak mogą. Smoliv, nie wiem co to. No Smoliv, dobra. Musimy ruszyć tutaj, widzowie. Za tym powinna być wioska. A więc... Uj. Więc widzowie, skaczę, ale przed tym zostawcie łapkę i suba, bo algorytm mnie chyba nie lubi. Skaczemy, widzowie. Start. O. Weźmy wodę. Ej, jo, tej lawy nie widziałem. Myślę, że w tym odcinku powinniśmy na pewno zaopatrzyć się w materiały na Poké Center, bo chciałem zbudować w końcu to Poké Center. I to będzie robota na dzisiejszy odcinek. Zebrać materiały na jutrzejszy Poké Center. Ewentualnie jeszcze go zbudować. I mam farta właśnie, że mamy tą wioskę, bo możemy sobie ją zlutować. Przejdźmy tak.
Dobra, tu, tu, tu. Tu potrzebujemy iść. Ty, to znowu to samo? Ta. No, jest tragedia z tym Pokemonem. Czy tu jest jakiś trener albo lider, coś? Chyba nie ma. A tam. Trudno. W tych beczek pewnie nic nie ma. U Tauros. Też widzowie, dzisiaj jest zadanie złapać kolejnego Pokemona. Ale nie wiedziałem, że my wioskę znajdziemy. U, kabel mamy, dobra. Weźmy, bo tu mogą być pokebole, widzowie. Tu też weźmy. Schowajmy to do naszego pięknego plecaka. Ogólnie znowu pewnie się nie spodziewacie co. No, nie widzę kursora. Ten modpack po prostu jest chyba coś zepsuty. O. A weźmy sobie z siłki dwie. Dobra. Możemy wyjść z tego domu, widzowie. Hola. Dobra, dobra. Wychodzimy tutaj do góry. Oj, oła. No chyba jednak nic tu nie ma. Nie widziałem jeszcze wyższych. O, piciu. Nice, nice, nice. Dobra, widzowie. Musimy poszukać tych villagerów. Znaczy villagerów, Boże, itemków, beczek, skrzyneczek, wiecie o co chodzi. Że znajdziemy. O, akacjowe drewno. Drewno się zawsze przydaje, widzowie. Drewno zawsze bierzemy bambusowe, giga ładne. Weźmy trochę pochodni, żeby nam się nie skończyło. Weźmy też to i to. Czy coś tu jest? Uhu, Ancient Ball. Mikstura jakaś. Tu nie chcę tego, tego też nie chcę. Chociaż pełne uzdrowienie może się przyda. Ale trudno. O! Ultrabole pierwsze mam. I widzowie, musimy jednak chyba znaleźć coś. Jeju, tu nic nie ma, widzowie, no. Jest problem. Naprawdę lipa jest. Kurczę. Ty, a co tu jest? Dobra. Ty, jabłka kolejne dwa. Mega big win. Jabłko. Jabłko. Dobra, widzowie. Ej. Yo. A, właśnie. Co do poprzedniego odcinka. Wspominałem, że dodam moda na meble. No i nie musiałem nic dodawać. On już był. Czekał na mnie. Aż tak powiem. Sprawdziłem to potem, jak robiłem miniaturkę.
Ale dobra. Ancient Ball. No i tutaj jeszcze. Gdzieś musimy pójść, widzowie. O, tu będzie git. Coś? Nie, nie, nie. Jeśli czegoś nie zauważycie, piszcie w druga skrzynka w czwartej minucie filmu. Ja odczytam. <laughs> O, Pokemon. <laughs> Dobra, tu, tu, tu. O, też Pokebole. Perełka też się przyda. Coś jeszcze tu jest? Nie ma. Unlucky. O, tu? Uuu, hu, hu. Ej, dużo tu fajnych rzeczy. To się też przyda. To też. Weźmy sobie chlebka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nic. No i widzowie, chyba to jest... Ty, mamy cukierka. No way. To jest dobre. Revive mamy. To też jest potężne. Tego raczej nie biorę. Ale nie wiem. Weźmy te marchewki, weźmy te. Te. Weźmy to. Weźmy to. Weźmy... O, quick balle. Quick balle super działają, bo jak uderzysz na początku z quick balla, to jest razy 5 ten... Możesz złapać 5 razy mocniej. Znaczy większą szansę masz, żeby złapać 5 razy. Więc to jest mega dobry. Pewnie zapytacie się, po co mi są te kable. Kabel to jest ogólnie do ewoluowania na przykład Huntera w Gengara. A my szukamy Gastly'ego, później Huntera, później Gengara. Dobra, widzowie, musimy poszukać. Tu jest ten Poke Center. Jak on mniej więcej wygląda? Morse Joy. A, jak ja to wykopię, to... Czy... A dobra, nieważne. Dobra. Wiem, że na dole są fajne itemki zawsze pod tym. Nic. Tu jest coś ciekawe. Uuu, cukierek. Uuu. Ej, dobra, tu jest dużo rzeczy fajnych, ciekawych, widzowie. Naprawdę wydaje się ciekawa to miejsce. W dobrym miejscu chyba się umiejscowiliśmy. Jakby domek zrobiliśmy. Okej. To też weźmy. Wziąłem. Czy coś jeszcze tu jest wartego uwagi? Nie ma chyba. Dobra, wkładajmy wszystko do plecaka.
Czy da się to jakoś coś już tu lepszego jest? Jakieś pokebole bardziej się... Max Revive, Boże, to jest goat. Ej, jakiś ruch. To jest Mogesis Beam. Nie wiem, co to robi. Jak wy wiecie, widzowie, to zostawcie łapkę w górę i komentarz. Jest. Co robi? Dobra, widzowie, pójdźmy do góry teraz. Tu weźmy, pójdźmy. Albo dobra. Ja bym poszedł zemścić się na tamtym Gastly. Co wy na to? Tylko że potrzebujemy wrócić na Dniomowice. Czyli tutaj. Jak już, widzowie, mamy takie itemki, to możemy... Czemu jakiś duży... Dużo tych się respi. To wszystkie mają? Bo ja zainstalowałem najnowszą wersję teraz tego moda, co jest. Że tu muszę zmienić coś? Dolif. To jest Dolif? To nie wiem, co to. Silicon. No trudno. Się mówi. O, Haudun. Uuu, mamy. A, no ta, mamy. <laughs> Mamy lodowy biom. Znaczy lodowy, no. Czekaj, widzu. Uuu, ej, dobra. To jest dobre. Ale muszę się stąd wydostać. I pobiegnijmy do domu. Gdzie my domek mamy? Chyba tu gdzieś. Tu. Dobra, to wejdźmy do domu. Pierwsza przygoda jest sukces. Kabutops. Nie, nie, nie. Ej, dobra, tu jest dużo tych sporo fajnych aprikornów. Myślę, idziemy. Ale dobra, nie będziemy wchodzić po prostu, widzowie, do wody, bo później byśmy musieli się cały czas podsadzać. Co przejdźmy tak. No myślę, że tędy będzie najszybciej, więc będzie dobrze. Naprawdę będzie dobrze. Chyba będzie dobrze. Co tu, czekaj, co to? Koffing? Jakoś on tak miał, co nie, widzowie? Ja nie wiem nawet. W sumie, czy coś tu jest ciekawego takiego? Tu jest chyba mój największy wróg. Gdzie on jest? Oż ty gnoju. A, przyszła zemsta. Dobra, jak to teraz zmienić? Fletchling. Atakuj go. Widzowie, pierwsza walka. Mniej poważna. Ember czy... A, uderzmy sobie Emberem na start.
Chyba. To Ember był? Aha, i tak słabo. Użyj Quick Attack, dobrze, dobrze. Lecimy, widzowie. Myślę, że naprawdę dobrze nam idzie w tej walce. Pesk teraz. Uderzmy go. Kurczę, myślę, że ten mój Jolteon by więcej zrobił. Peck, peck. No, bijemy, bijemy, widzowie. Kurczę, widzowie, poczekajcie chwilkę. Bo coś przygłośne. Wytnij to, montażysta. Dobra, widzowie, bijemy się dalej. Potrzebujemy się naprawdę bić mocno, ponieważ nasz rywal jest potężny. Czy ty możesz zameczyć? Halo? B, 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 B. Czekaj, widzę. Teraz? Dobra, niech tak będzie. Przepraszam, że mieliście pewnie za głośno przez jakiś czas. Oto Minecrafta. Ale to chyba nie problem. Ja i tak mam leciutko przyciszonego. Dobra, widzowie. Musimy poszukać dalszej naszej pięknej domowcy. A bardziej naszego Pokemona kolejnego. W sumie. Cukierek. 15. Faila się uczy nasz Fletchling. Ale my zrobimy coś innego. Chyba pierwszy Pokemon, trener znaczy, jest nam, naprawdę nie sprzyja nam. Dobra, ewolucja. O, ej, ty masz ewolucję właśnie. Wiem, że właśnie przepierdzieliłem cukierka. Ewolucja. Widzowie, piękna animacja ewolucji. Check this. Yo, mój Fletchlinder! Teraz już jest, oczywiście tak trzeba zrobić. Dobra, widzowie, a więc może pozmieniajmy trochę jego moveset. Moveset ma taki. Jest naprawdę słaby moveset na moje. Ember. Ember możemy zmienić chyba na moje ulubione u niego, czyli Flame Charge. I to będzie już hit. Później pozmieniamy resztę, widzowie, oczywiście z komentarzy wszystko będę zmieniał. No i widzowie, myślę, że powinniśmy pójść w końcu do naszego domku. A bardziej do naszej tutaj bazy. Oj, widzowie, powinniśmy w sumie Póki ciemno jest, to nie wchodzić tam. Jezu, przestraszyłem się, że to creeper. Smolow. Naprawdę. W ogóle jeszcze chyba jedna ewolucja i będę mógł na nim jeździć. Więc to jest o dziwo ciekawe. Tu mamy też Jolteona mojego. Wspaniałego. Który był moim starterem wybranym przez innego z was i widać, że nie używam go. Chyba nie był trafiony. Ale trudno. Widzowie, tutaj znowu ty. Ratata. Prześpijmy się może, widzowie. I pójdźmy znowu do cave'a, widzowie. Tylko że to nie był ten cave. Czekaj. Myślałem, że urósł. Tylko to był tamten cave. Więc tam musimy pobiec, widzowie. Dobra, pobiegnijmy, biegnijmy, biegnijmy. A w sumie inaczej. Zobaczycie to? Zobaczycie, jak już jestem w cave'ie. Czy ten Gastly tu jest? Gastly, Gastly. Widzicie, widzowie? Gastly. Zauważyłem go. 20, dobra, spróbujmy z nim. Zawalczmy z nim. A więc tak, musimy walcz. Flame Charge. Co robi Flame Charge? Pewnie, oj. Rozwala Gastly'ego na hita. Prawie że. I weźmy teraz złap. I użyjmy Ancient Ultra Ball. Błagam, złap się, złap się, złap się. Ty, złapał się za pierwszym. Dobra, widzowie. Naprawdę byśmy potrzebowali teraz na moje pójść do tego Pokehealera. Ale po co mamy iść? Albo w sumie lepiej, żebyśmy poszli do niego. To widzowie, widzimy się, jak już uzdrowię swoje Pokemony. Ty, widzu, tutaj jest Waystone. Normalnie w tej wiosce. Nice. Właśnie wchodziłem, co nie? I to jest Waystone, Boże czat. No i uleczyłem swoje Pokemony. Oczywiście tutaj jest w ogóle chyba miejsce na walki Pokemon. Widzowie, naprawdę dobrze. I o, bambus. Ej, bambus też się przyda. Bambus, bambus. <laughs> Ej, a to coś jest? Premier Ball. Dobra, widzowie. Musimy więc wrócić do wioski. Mamy Gastly'ego. Zobaczmy, czy w ogóle możemy go ewoluować. Gastly. Nie to. Nie, ale nawet nie wiem, na którym się go ewoluuje. Więc będzie zagadka. Będziemy musieli się bić. Ty, a jakby tego ziutka wrąbać się? Dobra, trudno.
Niech tam będzie dalej. Póki co. O nie. O nie, kolego. Fletchlinder? Pokaż, co umiesz. Flame Charge. Jeszcze raz Flame Charge użyjesz. Tylko załatw go, proszę cię. Stary, no załatw go. No załatw go, załatw, załatw. Jeszcze raz, jeszcze raz będzie, bo on będzie coraz szybszy, a ma jeszcze quick attack. Dobra, widzowie, teraz musimy uderzyć go pekiem. I mamy to, widzowie. Właśnie teraz rozwaliliśmy pierwszego Pokemona. Znaczy, pierwszego, Boże, któregoś już z kolei Pokemona Fletchlinderem. No ej, a co to? Co to? Co to? Co to? Pokédex. Czym ty jesteś, kolego? Bombider. Nie wiem. Whatever. Musimy poszukać najlepiej Pokemonów. Które, właśnie, widzowie, poczekajmy chwilę. EXP. Exprzer. A. Przepraszam, to tak się robi. Dobra, ej. Mamy chyba wszystko poza ametystem, ale ametyst jest łatwo zdobyć. Na moje. Więc musimy ruszyć po ametyst znowu. Boże, ametyst znowu do bazy. Stąd iść. Nie w tą stronę. Dobra, widzowie. Co to? Ty. Bo tu coś jest. Widzicie to? To tu pierw przyjdźmy, bo chciałem już lecieć znowu do bazy. Oła, nie udało mi się wiadro, Boże. Jestem taką kaleką, widzowie. Naprawdę, ja jestem kaleką. Nie wiem, co to w ogóle jest. Oj, teraz zrobiłem wiadro, ale mi z klikiem. Więc lipka. Tutaj będziemy potrzebować przejść. Za dużo respi się tych niewiadomych Pokemonów. To jest naprawdę z tym problem. Chyba jeszcze nie dopracowali modyfikacji modpacka. A to jest to samo. Mogę to bić? Dobra, trudno, nie chcę się z tym bić. Widzowie? Widzimy się w bazie. Dobra, widzowie, wróciliśmy już do bazy. Naprawdę długo mi to poszło. Cały dzień minął. No, ale jesteśmy tu, widzowie. I właśnie ruszamy do tego cave'a znowu. Zbierzemy plony. Bo coś tam rosną, rosną te plony, ładnie. Idzie, im idzie. Dobra, widzowie. Wiadro, patrz to. Ale człowieku, klasa. Klasa sama sobie. Tu, tu, tu. Tu musimy zejść niżej. Tu, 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 tu. Idziemy na dół, na dół. Teraz na dół będziemy szli.
Na dół, tu, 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 tu na dół, tylko ja sobie nie ufam. Jednak mogłem zaufać. Tutaj spróbuję zejść. Czy ja tu zginę? No jakbym zeskoczył wiadrem tu, to bym i tak nie zginął. Tu? To też nie zginę. A jakbym... Oj, a tu bym zginął. No trudno się mówi. Weźmy chlebka. Chlebek, chlebek. Co ja potrzebuję? Ametyst. Ametyst jest gdzieś tu. Przepraszam w ogóle widzowie, że cały czas macie odcinki z cave'ów. Ale jednak to jest jedna z ważniejszych rzeczy w Minecrafcie. Dobra, czekaj widzu. Tutaj gdzieś był ametyst na moje. Tu jest ametyst. Okej. Podejdźmy do tego ametystu, który ja widziałem, a on był gdzieś tu. Tu, tu, tu. Czy niżej? <clears throat> On był tu. No musiał się wkopać. Wkopiemy widzowie się. Tak zrobimy stary, dobry trik. On gdzieś jest teraz na lewo, widzowie. Poszukajmy. Mniej więcej na tych kratkach to będzie. Może nie. Oj, ale jest luj. Ciul, ciul. Proszę, no znajdź się, znajdź się, znajdź się. Niżej, niżej. Jeszcze niżej kopię, jeszcze, jeszcze. Dobra, to jest tu. Ty, znalazłem, dobra. Jest tu jakiś wyrośnięty full? Tu jest jeden wyrośnięty. Jeszcze jeden bym potrzebował i mi starczy już na całą karierę swoją. Teraz się stąd muszę wydostać. Ale wy to widzowie zobaczcie. Jak już się wydostałem w sumie. Dobra widzowie. W tym odcinku nie zrobiliśmy tego, co znowu mieliśmy na starcie założenia. Ale zrobimy za to jeden z najbardziej OP itemków jak dla mnie na start. To będzie właśnie Expshare. Expshare pozwala dzielić się expem z danej walki. Jak mamy na przykład Fletchlindera i damy to na Jolteona, to Jolteon będzie sam się expił? Tak, dobrze mówię. A więc będzie chyba dobrze. Więc musimy wlecieć do góry, do góry musimy wlecieć. Wpłynąć, wlecieć, Boże. I widzowie, może w następnym pójdziemy na bossa już. Tylko przydałby mi się chociaż jeden Pokemon, który by jakiś roślinny? Maybe? Może jakiś taki właśnie roślinny by się przydał chyba, widzowie, wiecie? Ale ogarniemy, ogarniemy. Ty, Thunderstone. Dobra. Drugi Thunderstone. Człowieku, ja już jestem porąbanie bogaty. Teraz pójdźmy tu. Tu, tu, tu. Zetnijmy nasionka jeszcze. Po drodze jak idziemy. Znaczy jedno. No i będzie dobrze.
Chciałbym, aby Gengar mi ewoluował, znaczy Hunter. Hunter, Gastly w Huntera, później w Gengara. A więc musimy chyba do tego się dostosować, że tak w tym odcinku nie będzie. Dobra. Włóżmy te rzeczy, których nie potrzebujemy póki co tutaj i wyjmijmy z plecaka, co potrzebujemy. Czyli potrzebujemy na pewno tak, tego, tego. Ametyst jest i hełm. To zróbmy tak z 3 póki co hełmy tylko. 4 zróbmy. Już dla następnego Pokemona też. I jak się to robiło? O! A, złota jednego nie mam. To złotem może być lipa. Idealnie 4 widzowie, dobra. Jest profit. Tak, tak. Tak, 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 tak. To zróbmy już 4. Tutaj musimy włożyć 4. I taki był crafting na to. To zróbmy 1, drugi, trzeci, czwarty. Mamy 4 eksprery do każdego póki co Pokemona. Pierw dajmy Fletchlinderowi. Teraz dajmy Jolteonowi. Teraz dajmy w ogóle Gastly'emu. Gastly też potęga. I widzowie, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Naprawdę dużo zrobiliśmy w tym odcinku, tylko przeszkadza mi ten deszcz. Dobra, widzowie. To będzie na tyle w tym odcinku. Stworzyliśmy eksprery. Eksprery, tak, eksprery. I to jest naprawdę dobry item, widzowie. Jeśli podobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę. No i nara!